Cześć, dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Dzisiaj taki dosyć niepogodowy dzień. Znowu pada gdzieś od tygodnia, jest taki przelotny wiatr. Ja oczywiście trochę się cieszę z tej pogody, bo nie ma takiego skwaru i też, jak wiecie, akurat stawiam ściany do nowego domu, więc ważne dla mnie jest, żeby ten cement, ta mieszanka, ten beton nie wysychał mi za szybko, tak? Bo to wszystko później pęka, jest problematyczne. No, ale w dzisiejszym wideoblogu pokażę Wam parę ciekawostek, parę nowości. Także przejedziemy się. To będzie taka składanka, film, wiecie, z kilku rzeczy. No i też niespodzianka mała, także zapraszam.
Makalupig sa naagian kay nakasipin nakadagsoy atman.
Sila mo ginuna mo bila kay gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Amo gasuba pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humot siya gahi.
<laughs> Jak widzicie, trochę bardziej wieje. Ja wsiadam właśnie do auta, jadę do Bais. No i pokażę Wam ogólnie, co tam będę robił, co tutaj słychać, co w trawie piszczy. No i zobaczcie, jak wieje. Taki widok z rana. Wystrzeliła poduszka albo, nie wiem, koło, a ciężarówka praktycznie cała się wywróciła. O, w lokalnej hurtowni kupiliśmy też ryż. Moja powiedziała, żeby kupić dla mamy 25 kilo. No bo teściowa odsprzedaje, później sąsiedzi przychodzą, wiecie, po kilogram. No nie mają po prostu, jakby to powiedzieć, tyle pieniędzy. Całość kosztuje 1020 peso. Także no, teściowa na pewno jakiś tam zarobek będzie mieć. Wyobraźcie sobie, że w taki sposób w każdym sklepie noszony jest towar na głowie. Jeden worek cementu to jest 40 kilo. I ja się tak nieraz zastanawiam, bo już prawie mam 40 lat, nieraz tam ten kręgosłup się odzywa. Jak ci ludzie będą funkcjonować właśnie po takim czasie, nie? 40 kilo na kręgosłup szyjny, wyobrażacie to sobie? Dobra, ja już mam ostatni worek, rozpadało się. Jadę załatwiać resztę. Chciałbym Wam pokazać pewną nowość na Filipinach. Otóż Filipiny wprowadziły do obiegu nowy banknot o nominale 1000 peso. Zobaczcie sami. No tak wygląda wspomniane 1000 peso. Kolorystyka pozostaje niezmienna. No i jak wygląda rewers tego banknotu. Oczywiście, no moim zdaniem jest taki sam jak starego. Zmieniły się na pewno zabezpieczenia banknotu, bo jak widzicie, tutaj jest przeźroczysty i tutaj również też. Postaram się Wam pokazać, co tutaj na tym banknocie jest, widzicie? Tutaj jest taki hologram mieniący się, no i to jest nominał 1000 peso.
No i tutaj prawdopodobnie jest język Braille'a. No i tak to wygląda w całości. Wcześniej w internecie powstawały pranki na temat tego, że a jest nowy 1000, wiecie, z ptakiem. No i robili sobie różnego rodzaju żarty, nie? A tu proszę, okazuje się, że banknot jest całkiem realny. No i w międzyczasie też oczywiście inne banknoty pojawiły się, ale one mają już grafikę zachowaną w oryginale. Jedyna różnica to jest pogrubiony tutaj nominał na nich wszystkich. No i oczywiście data, widzicie, to jest 2022. No i dzisiaj w ręce wpadł mi właśnie egzemplarz, jak widzicie, 10 sztuk w sumie, no i dwie sobie zachowam, bo kolekcjonuję banknoty. W ogóle to byłem w Narodowym Banku Filipińskim. A kiedyś może uda mi się nakręcić o tym odcinek, bo wtedy nie pomyślałem. Mam po prostu znajomego, z którym też się wymieniam różnymi banknotami. Przywożę je z Europy, on mi daje swoje, no i robimy taką wymianę. Jest dyrektorem banku, także może uda mi się go uprosić, żeby zrobić jakiś fajny dla was odcinek. Tam jest oczywiście cała historia, w ramkach oprawione stare banknoty, że zobaczymy. No i tak przy okazji pokażę wam, jak tutaj wygląda podłączenie wody. Jest normalnie wszystko tak, wiecie, zacementowane na wierzchu, nikt tego nawet nie wkopuje. No i te przewody idą dalej. No jest zwykły taki, wiecie, rurka, plastik. Zobaczcie, jaka wieża liczników. No i tutaj przy okazji jeszcze jest internet na monety. Także dla tych, co już byli na Filipinach, to nie jest nic dziwnego. Dla tych, co nie byli, może być dziwne, także taka budeczka, żeby nie zmokło. No i liczniki energii elektrycznej. Jest godzina 12, więc pora lunchu. Wszystkie kalendarie się zapełniają. No i ogólnie jest dużo ludzi w pobliżu jakichś marketów. Widzicie, wszystko jest do kupienia w saszetkach, na wagę. Co tylko chcecie. Są różnego rodzaju karmy dla świń, dla kurczaków. No ja idę do Wishop. Muszę kupić jakieś dyski tnące do kątówki. No i Wishop raczej ma w ofercie najtańsze, bo gdziekolwiek nie patrzę, no to chcą jak najwięcej chapnąć. O, jeszcze pokażę wam coś takiego. Zauważyłem, że zaczynają się pojawiać kamery na różnych częściach ulic. Zrobię wam zooma. Widzicie? Macie skrzynkę i są 4 kamery, także ciekawe, czy to będzie w celu poprawy bezpieczeństwa.
Albo przejdę się tu tak dyskretnie, zobaczycie te kamery z bliska. Naliczyłem, że jest łącznie 22 kamery w Bais, także coś się ciekawego dzieje. No i co ogólnie, jak tak robię zakupy, bo ostatnio robiła moja żona, to zauważyłem, że powoli wszystko drożeje. Ja mam takie swoje sprawdzone punkty, gdzie what's up, it's okay? Gdzie mam swoje sprawdzone takie, wiecie, miejsca, gdzie no, nikt mi nie rzuci jakiejś krzywej ceny. No i widzę, że stopniowo tak 7-10% to jest taki wzrost cen. No chyba że dotyczy to cebuli, że się zastanawiam, czy cebuli nie posadzić na Filipinach i nie zostać Polakiem cebulakiem, nie? Tak w ogóle to dzisiejszy odcinek jest poświęcony mojej żonie, bo jest 24 stycznia, ma urodziny dzisiaj. I oczywiście mam taką zaufaną kwiaciarkę z kwiaciarni tutaj w Bais i powiedziałem jej, że właśnie moja ma urodziny, nie spodziewa się, bo tak przygrałem Jana, że zupełnie nie pamiętam, a moja jeszcze mi mówi tak, wiesz, no niebawem jest 24, wiesz co jest 24? A ja jej mówię, Święto Niepodległości Filipin? No nie wiem co jest, nie? I ona taka zasmucona, wiesz, tego. No i co, dzisiaj jest 24, ja wybyłem oczywiście na zakupy, ona się niczego nie spodziewa, podchorowana trochę. No i widzicie, takie piękne kwiaty, ale kwiaty to tam nic, mi się podoba to, jak to jest wystrojone. I oczywiście zapłaciłem za to 4 stówki, także cena fajna. Zobaczcie, jaki bukiecior wielki. Jadę jeszcze po ciasto, no i może jeżeli się zgodzi, to wam pokażę reakcję. No a tu mamy lokalnego rzeźnika, można tutaj wszystko kupić od liempo po całego kurczaka. No i mają mięso ogólnie mrożone. <laughs> W środku oczywiście, jakby to powiedzieć, no sanepid gdyby wparował, to by to zamknął zupełnie, bo nie ma jakichś środków higieny. Wszystko jest tak, wiecie, pyk, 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 sprzedawane co dzień, nikomu to nie przeszkadza. Najgorszy zawód Filipin to moim zdaniem ochroniarz, bo oni cały dzień siedzą lub stoją, otwierają drzwi, zapisują w zeszycie, kto wszedł, kto wyszedł, ale oczywiście nie wszędzie. No i co im pozostaje? Albo siedzieć w telefonie, albo czyścić paznokcie, tak? To miejsce już znacie z filmu pod tytułem 1000 subskrybentów, gdzie kupowałem tutaj ciasto. I oczywiście kupiłem znów ciasto i tak wygląda forma sprzedawania. Dostajecie ciasto. No i oczywiście do tego jest taka specjalna posypka, którą sobie tam możecie sami udekorować. No i do tego dostajecie świeczki. Także to jest taki, wiecie, kit a la Ikea. Musicie to sobie później sami przygotować. No i zobaczymy, czy moja żona będzie zadowolona. <laughs> Mam nadzieję, że podobał się Wam odcinek. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam, cześć.